Trudno znaleźć osobę, która na początku dwudziestego pierwszego wieku nie słyszała o serialu Nie z tego świata. To produkcja, która rozwinęła się w mrocznym klimacie fantasy, z początku emitowana przez stację D W B, a następnie przez D C W. Opowiada o dwóch braciach, którzy próbują rozwikłać tajemnicę śmierci swojej matki oraz partnerki młodszego z braci. Przez dziesięć sezonów Nie z tego świata widzowie spotykają się z najprzeróżniejszymi siłami nadprzyrodzonymi, aniołami, a także potężnymi demonami, stając twarzą w twarz z nieznanym. W głównych rolach serii występują Jensen Ackles oraz Jared Padalecki. Choć nazwisko drugiego z aktorów może przypominać polski wyraz, niewiele osób wie, jakie korzenie kryją się za amerykańskim artystą. Aby zdradzić więcej na temat jego życia, przygotowaliśmy quiz, w którym pytamy o aktorów i produkcje, w których występowali. Jeśli zdołasz zdobyć sto punktów, możesz uznać siebie za prawdziwego mistrza. Dalsza część artykułu znajduje się poniżej quizu. Jared Padalecki zadebiutował na tym świecie w San Antonio, w Teksasie, w rodzinie agnostyków. Jest jednym z trojga dzieci Sharon L. Kamer Sherry Padalecki, nauczycielki języka angielskiego w szkole średniej, oraz Geralda R. Jerry'ego Padaleckiego, księgowego i inspektora podatkowego. Jego ojciec miał polskie korzenie, natomiast matka miała angielskie, niemieckie, szkockie i francuskie pochodzenie. Dorastał w towarzystwie starszego brata Jeffa oraz młodszej siostry Megan. Dziadek ze strony ojca, Willie Alexander Padalecki, był synem pochodzącym z Dziekanowa Alberta Padaleckiego i Anny Rakowicz, i to właśnie on przekazał rodzinie polskie dziedzictwo. W marcu dwa tysiące piętnastego roku Jared Padalecki zainicjował kampanię Always Keep Fighting na platformie Represent kropka com. Pierwsza edycja akcji miała na celu zebranie funduszy dla organizacji To Right Love on Her Arms, wspierającej osoby borykające się z depresją, uzależnieniami, problemami z samookaleczaniem oraz myślami samobójczymi. Tematyka była mu szczególnie bliska, ponieważ aktor otwarcie mówił o swoich doświadczeniach związanych z depresją. W kwietniu tego samego roku ruszyła druga odsłona kampanii, tym razem we współpracy z jego kolegą z planu, Jensenem Acklesem. Panowie stworzyli wspólną koszulkę z nadrukiem ich twarzy, a dochód przeznaczono na nowo powołany wspólny fundusz charytatywny. Sprzedano ponad siedemdziesiąt tysięcy egzemplarzy. Wkrótce później Jared Padalecki uruchomił trzecią kampanię, w ramach której rozeszło się kolejnych czterdzieści tysięcy koszulek. Latem dwa tysiące piętnastego roku, podczas San Diego Comic-Con, aktor przeżył wyjątkowy moment. Na panelu poświęconym serialowi Nie z tego świata ponad sześć tysięcy fanów zaskoczyło go, unosząc w górę zapalone świece. To był symboliczny gest wsparcia, po tym jak kilka miesięcy wcześniej podzielił się publicznie swoją walką z depresją. Jared Padalecki, znany z roli w serialu Nie z tego świata, posiada mieszane dziedzictwo kulturowe, ze swoimi polskimi korzeniami wywodzącymi się od ojca. Źródło: Radio Z, Wikipedia. Jedno jest pewne, zarówno historia serialu, jak i życie aktora kryje w sobie wiele niezwykłych elementów, które zasługują na zgłębienie. Masz może temat, który chcesz, abyśmy przeanalizowali w przyszłości? Jeśli tak, śmiało zgłoś swoją sprawę przez czerwony telefon Radia Z.